Cześć, witajcie. Na kolejnym naszym filmiku pokażę zestaw do prania dywanów, do szybkiego i skutecznego prania dywanów. Zestaw składa się z dwóch urządzeń. Pierwszy to jest szorowarka e, walcowa, dwuszczotkowa. Pokazywaliśmy jej zastosowanie na innym naszym filmie. Drugie urządzenie to Sabrina Maxi. E, w tym wypadku wyposażona w dodatkowe e, zestawy akcesoriów. Przede wszystkim mamy tutaj podgrzewacz wody. Jego skuteczność działania też pokazywaliśmy na innym naszym filmiku. Mamy Smart Kit, czyli e, butelkę z mieszalnikiem do przygotowywania roztworu roboczego. No i przystawka do szybkiego nakładania presprayu na dużych, e, dużych powierzchniach. Naprawdę daje ona dużą przewagę w porównaniu do typowych opryskiwaczy ciśnieniowych. Maszyna fajna, jej parametry są podane na naszej, parametry techniczne są podane na naszej stronie internetowej. Ja natomiast tylko chciałbym Wam króciutko opowiedzieć sposób łączenia poszczególnych węży przyłączy, końcówek męskiej i żeńskiej, po to, żebyście wiedzieli, jak, jak się w tym połapać. Więc w pierwszej kolejności a, zauważcie, że do zbiornika z czystą wodą, pompą podłączony jest wężyk prowadzący wodę do podgrzewacza. W podgrzewaczu woda się podgrzewa i następnie tym wylotem zostaje skierowana do mieszalnika. Tutaj jeszcze raz, czyli wychodzi ciepła woda, jest podawana do mieszalnika i w mieszalniku po zaciągnięciu inżektorowo chemii poprowadzona jest woda właśnie do, do prespraya, do pistoletu spryskującego. Czyli na wyjściu mamy gotowy, gotowy roztwór roboczy do nanoszenia szybkiego, do nanoszenia szybkiego presprayu. Nie musimy go oddzielnie przygotowywać, wystarczy, że do butli tutaj nalejemy koncentrat. Mamy tutaj w środku w wężyku kryzę. W tym wypadku jest ona, o, powiedzmy czerwona i ona daje stężenie jeden do dwudziestu pięciu, czyli cztery procent. Następnie a, mamy tutaj kolejne podłączenie, a mianowicie Do um, tutaj mieszalnika jest wyjście i to wyjście prowadzi nam um, wodę, wodę czystą do, do naszej ssawy podłogowej. W tym wypadku to jest N S trzysta trójdyszowej. Także schemat jest prosty, podłączenie też jest, podłączenie też jest proste. Wystarczy pamiętać tylko, że najpierw wodę ciągniemy ze zbiornika do podgrzewacza, następnie podajemy ją na mieszalnik. Z mieszalnika mamy wyjście na prespray i z mieszalnika już bez pobierania chemii mamy do, um, na wąż i ssawę podłogową. Tego zestawu w trakcie pracy nie trzeba przepinać, czyli spokojnie możemy sobie tutaj na nim pracować, korzystając raz przy włączonej pompie, raz z prespraya i potem z, z samej ssawy podłogowej do, do płukania. To na tyle. Dzięki bardzo i do zobaczenia.